58. Festiwal Moniuszkowski w Kudowie Zdroju to jeden z trzech najstarszych festiwali muzycznych w Polsce. Przypomnę, że na Dolnym Śląsku mamy festiwale muzyczne związane z trzema najważniejszymi polskimi kompozytorami. To jest Festiwal Chopinowski w Dusznikach Zdroju, najstarszy muzyczny festiwal. Potem właśnie Festiwal Stanisława Moniuszki w Kudowie Zdroju i wreszcie Festiwal Henryka Wieniawskiego w Szczawnie Zdroju. Najwyższa pora, żeby w takim właśnie szerszym kontekście postrzegać również Festiwal Moniuszkowski, że Dolny Śląsk jest takim zagłębiem narodowych kompozytorów w postaci oczywiście tych festiwali, o których powiedziałem. Takie zjawisko właściwie nigdzie w Polsce nie występuje.
58. Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski w Kudowie Zdroju odbył się w dniach 27 do 29 sierpnia 2020 roku. Nieco krótszy, nieco może bardziej ubogi, ale też naznaczony pewnymi zdarzeniami w historii całej kuli ziemskiej, zatem trudno było nam uciec od wpływu pana COVID-a.
Blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, o jednej tylko śnię.
Spać, spać, ja nie położę się, zbyt lekką głowę mam, by złożyć ją. Spać, spać, nie mogę zasnąć dziś, chociaż wszyscy w
Bardzo serdecznie dziękuję naszym gościom, śpiewakom z Bydgoszczy, Hannie Okońskiej, Łukaszowi Ratajczakowi, a także kłaniam się profesorowi Mirosławowi Gąsieńcowi, który wystąpił w podwójnej roli akompaniatora i solisty. Bardzo ważne wydarzenie, albowiem po wielu latach przyjechał znakomity kameralny chór Cantores Minores Wratislavienses z Wrocławia. Po wielu latach oczekiwania pod dyrekcją Piotra Karpety wykonali mszę piotrowińską Stanisława Moniuszki wraz z innymi utworami, które jako całość stworzyli kreację utworów muzyki sakralnej i zarówno były wykonane części stałe, jak i części zmienne.
Wieczorem jeden z największych sukcesów tegorocznego festiwalu to była Halka filmowa Niema z 1929 roku w połączeniu z głosami głównych protagonistów Halki, Jontka i Janusza, którzy z Towarzyszeniem Orkiestry Opery Śląskiej w Bytomiu pod dyrekcją Adama Banaszaka wykonali na żywo arie, duety z tejżeż Halki. Wrażenie było oszałamiające.
Miałam przyjemność wykonywać partię Halki, nadawać dźwięk, że tak powiem, temu wydarzeniu z Orkiestrą Opery Śląskiej, ze wspaniałym dyrygentem Adamem Banaszakiem i solistami Dominikiem Sutowiczem i Marcinem Bronikowskim. Proszę Państwa, ja miałam debiut w Kudowie, bodajże pierwszy mój występ publiczny się tutaj odbył na tej scenie, w tym teatrze. Jestem niezwykle, niezwykle szczęśliwa, że mogę tutaj powrócić i zaśpiewać na tym wspaniałym festiwalu.
Film trwa półtorej godziny, więc to nie jest odtworzenie, zapis telewizyjny czy filmowy opery, która normalnie trwa prawie 2,5 godziny. Tylko jest to jakby pewna kompilacja filmowa tej treści, właśnie zilustrowana muzyką z solistami. Z takich ciekawostek o tym filmie, jak na kino międzywojenne, on był w dość nowatorski sposób zrealizowany, tenże film, ponieważ reżyser uznał, że nie będzie się opierał na studiach, na atelier studyjnym i na scenografiach studyjnych, a takie trendy wtedy w kinie międzywojennym również w Polsce obowiązywały. Tylko ten film właściwie prawie w całości jest nakręcony w plenerach. Plenerach tatrzańskich, plenerach Pienin, co proszę pamiętać w latach 30. było dość trudną rzeczą, ponieważ ten sprzęt filmowy był dość toporny, ciężki, ciężki w obsłudze.
Następnego dnia, proszę Państwa, znowuż tradycyjnie zaczęliśmy fanfarą, a później dwa niezwykle interesujące spotkania. Najpierw z redaktor Katarzyną Kaczorowską, redaktorką książki o Moniuszce, jakiego nie znamy.
Jaki naprawdę był Stanisław Moniuszko i czego o nim nie wiemy? Bo wiemy o nim to, że nigdy nie miał pieniędzy, Że był bardzo wierzący, bardzo kochał swoją żonę, bo zaręczyli się, jak ona miała 17 lat. Miał dużo dzieci, 10, czyli naprawdę to była <laughs> wielka miłość.
W sali pijalni, w sali koncertowej odbyło się spotkanie z autorami z kolei książki o Marii Fołtyn, która była wybitną propagatorką dzieła Stanisława Moniuszki. To spotkanie było z Juliuszem Multarzyńskim i z Adamem Czopkiem, którzy naprawdę wydali sążnisty wolumin.
To jest taka księga pamięci o wielkiej artystce, kreatorze kultury.
Mnie Maria Fołtyn w swoich działaniach reżyserskich ujmowała przede wszystkim umiłowaniem tradycji. No, trzeba przyznać, Maria Fołtyn każdy gest, każdą sytuację, którą tworzyła na scenie, wywodziła z muzyki. I to w jej pracach było najpiękniejsze.
Wieczorem koncert Japończyków i Francuzów. To pomimo pandemii udało nam się zaprosić tych młodych Japończyków i Francuzów, którzy wykonali między innymi utwory Stanisława Moniuszki pod wodzą swojej profesorki, pani Marii Kobayashi.
Jaskółeczko, jaskółeczko,
Ale także wykonali pieśni Jacques'a Offenbacha z operetek, wykonali Antonina Dvořáka, a także kompozycje japońskie. Sobota to był dzień finałowy. O godzinie 11 zagrała zaprzyjaźniona czeska orkiestra z pobliskiego Chronowa, ze szkoły młodzieżowej, ze szkoły artystycznej. Pod dyrekcją Milosza Majera wykonali najróżniejsze kompozycje na orkiestrę dętą. I spotkanie z gościem specjalnym, z gościem honorowym 58. festiwalu, potomkinią wielkiego kompozytora, praprawnuczką Elżbietą Janowską-Moniuszko, która jest w prostej linii trzecim pokoleniem po synu Stanisława Moniuszki, również Stanisławie.
To jest olbrzymie zobowiązanie do dokonywania właściwych wyborów na swojej drodze życia, że tak powiem. I jest to zobowiązanie do takiego życia, żeby być godnym tego nazwiska.
Po południu o godzinie 17 w kościele Świętej Katarzyny recital pieśni religijnych Stanisława Moniuszki, a także koncert organowy, który wykonali mezzosopranistka związana przez lata z Warszawską Operą Kameralną, a także z Polską Operą Królewską, Katarzyna Krzyżanowska, w towarzystwie Przemysława Kapituły, znakomitego warszawskiego organisty. Festiwal zakończył koncert Stanisław Moniuszko na wesoło w wykonaniu artystów związanych z Teatrem Wielkim w Warszawie. No, był to bardzo cudny koncert. W pierwszej części mieliśmy arię ze Strasznego Dworu, z Hrabiny, z Halki. A w drugiej części pieśń Stanisława Moniuszki w przerobionej wersji, takiej lekko swingującej, może udżazzowionej, z nieco zmienionymi tekstami, które wprowadziły licznie zgromadzoną publiczność Teatru Zdrojowego w dobry nastrój.
W dobie odwoływania różnych wydarzeń kulturalnych, to, że ten nasz festiwal jednak miał okazję się odbyć, jest naszym organizatorów, uważam, dużym sukcesem. Duże podziękowania za wsparcie naszych patronów honorowych, jak również partnerów, którzy wspomogli organizacyjnie i finansowo nasze przedsięwzięcie.
Kłaniam się Państwu jako ambasador Festiwali Moniuszkowskich, bo takim tytułem została obdarzona kilka lat temu. Marzą mi się różne pomysły, ponieważ kończy się ten festiwal, więc ja mam nadzieję, że zawita tutaj znany potomkini pani Janowskiej Moniuszko, raper Filip Moniuszko z Londynu. To jest Polak, który robi tam karierę. Ale także marzy mi się mural tuż przed wjazdem do Kudowy, żeby na jednej starej kamienicy był ten Moniuszko jowialny, uśmiechnięty, czuły, żeby zapraszał. Przyjeżdżajcie, posłuchajcie mojej muzyki i moich nutek.
Zatem dziękując Państwu, liczę na wykonanie loterii Stanisława Moniuszki w nowym opracowaniu autorskim dr Swiatleny Niemagai z Mińska, a także liczę, iż przyszłoroczny festiwal będzie zapowiedzią niesłychanych już rzeczy, albowiem za 2 lata 60. Festiwal Moniuszkowski, a także 150-lecie śmierci naszego wielkiego kompozytora. Szukajmy jego pięknej muzyki, szukajmy jego twórczości, wykonujmy ją wszędzie, gdzie tylko będzie nam dane, z wielkim kunsztem, z miłością i z sercem dla naszego wielkiego kompozytora.